Dziś zajmiemy się niezwykle istotnym zagadnieniem dla każdego grzybiarza, porównaniem dwóch bardzo podobnych, a zarazem całkowicie różnych grzybów. To porównanie prawdziwka, czyli borowika szlachetnego, z borowikiem szatańskim. Jak wiadomo, pomylenie jadalnego prawdziwka z trującym borowikiem szatańskim może być bardzo niebezpieczne, zwłaszcza dla osób, które dopiero zaczynają przygodę z grzybobraniem. To dlatego tak ważne jest, aby nauczyć się odróżniać te dwa gatunki od siebie. W tym artykule omówimy dokładnie, czym różnią się prawdziwek a szatan, zarówno pod względem wyglądu, jak i cech szczególnych, które pozwalają je bezpiecznie zidentyfikować w lesie. Pierwszą różnicą, na którą warto zwrócić uwagę, jest wygląd tych dwóch grzybów. Prawdziwek, czyli borowik szlachetny, jest jednym z najbardziej pożądanych grzybów jadalnych. Ma masywny, mięsisty kapelusz, który zazwyczaj przyjmuje kolor brązowy, od jasnobrązowego do ciemnobrązowego. Kapelusz prawdziwka jest zwykle lekko wypukły, a jego powierzchnia może być gładka lub lekko chropowata, w zależności od wieku grzyba i warunków pogodowych. Trzon prawdziwka jest gruby i beczkowaty, często zdobiony siateczką o białej lub beżowej barwie, która nadaje mu charakterystyczny wygląd. Pod kapeluszem znajdują się rurki, które w młodych okazach są białe, a z wiekiem mogą nabierać lekko żółtawego odcienia. Prawdziwek to grzyb, który budzi pozytywne skojarzenia i jest od wieków ceniony na polskich stołach. Borowik szatański, znany powszechnie jako szatan, różni się od prawdziwka zarówno kolorem kapelusza, jak i trzonem. Kapelusz borowika szatańskiego przyjmuje zwykle barwę szarą, oliwkowo-szarą lub bladobrązową, co sprawia, że jest jaśniejszy od prawdziwka. W zależności od warunków atmosferycznych i wieku grzyba, kapelusz może wyglądać lekko wypłowiały lub nieco matowy. Trzon borowika szatańskiego to jeden z najłatwiejszych sposobów, aby go rozpoznać. Jest on zazwyczaj czerwony na dole i żółty na górze, a w środkowej części widać wyraźną czerwoną siateczkę. Pod kapeluszem znajdują się rurki, które mają kolor żółty, jednak w miarę dojrzewania grzyba mogą zmieniać odcień na zielonkawy. Szatan może wyglądać atrakcyjnie, zwłaszcza dla niedoświadczonych grzybiarzy, ale jest grzybem trującym i absolutnie nie powinien być zbierany do spożycia. Kolejną różnicą między prawdziwkiem a szatanem jest ich zapach. Zapach grzyba może być niekiedy subtelny, ale bywa też bardzo wyraźnym sygnałem ostrzegawczym. Prawdziwek cieszy się charakterystycznym, przyjemnym aromatem, który dla wielu miłośników grzybów jest wręcz kuszący. Świeże prawdziwki pachną łagodnie i przyjemnie, mają wyraźnie leśny aromat, który zachęca do ich zbierania i przyrządzania. Zapach prawdziwka jest zwykle subtelny, ale dodaje potrawom niezwykłej głębi smaku, szczególnie po ususzeniu, kiedy staje się bardziej intensywny. Borowik szatański ma jednak zupełnie inny zapach. Jest on często opisywany jako ostry i nieprzyjemny, czasami przypominający zgniłe warzywa lub inne nieświeże produkty spożywcze. Dla wielu osób już sam ten zapach jest wystarczającym sygnałem ostrzegawczym, sugerującym, że grzyb może być niebezpieczny do spożycia. Warto jednak pamiętać, że intensywność tego zapachu zależy także od wieku grzyba. Młodsze okazy mogą wydzielać mniej intensywny aromat, co może prowadzić do pomyłek. Kolejną istotną różnicą między prawdziwkiem a szatanem jest ich środowisko i miejsce występowania. Borowik szlachetny, czyli prawdziwek, rośnie najczęściej w lasach iglastych i liściastych, zwłaszcza pod sosnami, świerkami i dębami. Lubi wilgotne, ale dobrze nasłonecznione miejsca, dlatego często spotykany jest w okolicach polan leśnych oraz w gęstych lasach. W Polsce prawdziwek jest bardzo powszechny i można go spotkać w całym kraju, zwłaszcza w sezonie grzybobrania, który przypada na późne lato i jesień. Borowik szatański jest natomiast bardziej wymagający pod względem środowiskowym. W Polsce występuje rzadko i można go spotkać głównie na południu kraju, gdzie występują gleby wapienne, które preferuje. Szatan najczęściej rośnie w lasach liściastych, szczególnie pod bukami i dębami. Ze względu na swoje specyficzne wymagania siedliskowe jest trudniejszy do znalezienia i mniej powszechny niż prawdziwek. Ważną cechą, którą warto znać, jest również barwa miąższu tych dwóch grzybów. Prawdziwek po przecięciu ma miąższ biały, zwarty i niezmieniający koloru pod wpływem powietrza. Jest to jedna z kluczowych cech, która wyróżnia go spośród innych gatunków. Niezależnie od wieku grzyba, jego miąższ pozostaje biały lub lekko kremowy, co sprawia, że można go łatwo rozpoznać, jeśli tylko mamy chwilę na dokładne obejrzenie go po przecięciu. W przypadku borowika szatańskiego sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Miąższ szatana po przekrojeniu zmienia kolor na różowy lub czerwony, a z czasem może ciemnieć. Jest to bardzo charakterystyczna cecha, która powinna wzbudzić naszą czujność i dać nam sygnał, że mamy do czynienia z potencjalnie trującym grzybem. Borowik szatański to grzyb, który nie tylko różni się wyglądem od prawdziwka, ale także ma toksyczne właściwości. Spożycie borowika szatańskiego może prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych, takich jak bóle brzucha, nudności, wymioty i inne nieprzyjemne dolegliwości. Warto jednak zauważyć, że niektóre źródła podają, iż borowik szatański jest trujący tylko na surowo, a obróbka cieplna może zniwelować jego toksyczne właściwości.
Mimo to w Polsce i większości krajów grzyb ten jest traktowany jako trujący i absolutnie nie nadaje się do spożycia. Wiedza o różnicach między prawdziwkiem a szatanem jest niezwykle ważna dla bezpieczeństwa każdego grzybiarza. W Polsce niestety każdego roku zdarzają się przypadki zatrucia grzybami trującymi, które w większości wynikają z braku doświadczenia lub pośpiechu podczas zbiorów. Znajomość tych różnic może pomóc uniknąć niebezpiecznych pomyłek. Choć prawdziwek i borowik szatański mają podobne cechy wizualne i kształt, dla wprawnego oka różnice są zauważalne. Obydwa grzyby należą do rodziny borowikowatych i mają podobny wygląd kapelusza oraz trzonu, co może prowadzić do pomyłek, szczególnie w przypadku młodych lub niedoświadczonych grzybiarzy. Różnice w kolorze kapelusza, trzonu, miąższu i zapachu są jednak kluczowe i warto nauczyć się je rozpoznawać. Bezpieczne grzybobranie to nie tylko kwestia wiedzy, ale także ostrożności i zdrowego rozsądku. Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości co do jadalności danego grzyba, lepiej zrezygnować z jego zbierania niż ryzykować zdrowie. Grzybobranie to piękne hobby, które pozwala nam cieszyć się przyrodą, ale wymaga także odpowiedzialności. Pamiętaj, że bezpieczeństwo powinno zawsze być na pierwszym miejscu.